Witaj, Edyta Szubińska, Droga do realizacji marzeń, piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jak zwykle środa, witam Was serdecznie. Chciałabym zapytać, jak poszło, poszła Wam praca, praca z lustrem, praca ze sobą, praca z czasem ze sobą. Jak Wam się udało to w ciągu tego tygodnia? Czy pomocne były dla Was te wspierające cytaty i afirmacje, które się pojawiały? Czy to Wam coś dało? Czy w ogóle zabrałyście się za tą pracę? Jestem bardzo tego ciekawa. Napiszcie proszę w komentarzu pod nagraniem, czy udało się Wam popracować ze sobą. A ja Wam powiem, odpowiem na pytania, które się pojawiły, które przyszły do mnie zarówno w komentarzach, jak i gdzieś na priv, bo częściej piszecie do mnie na priv niż na forum publicznym, pod postami. To nie jest problem, nie ma, nie ma sprawy. Jeżeli tak wolicie, jeżeli czujecie się wtedy bezpieczniej, pewniej, ja nie mam problemu, żeby Wam odpisać. Pytałyście, co tak naprawdę daje Wam ten powrót do miłości i o co chodzi z powrotem do miłości. Informacje, które wrzucałam odnośnie powrotu do miłości, to jest powrót do miłości do siebie, bo każda z nas, każdy człowiek rodzi się z tą miłością do siebie. Ona po prostu gdzieś przykrywa się warstwą kurzu na w czasie życia, w czasie tego biegania, tej gonitwy, masy obowiązków, różnego rodzaju kompleksów, które narastają, różnej niepewności, różnych złych przekonań, złego mniemania o samej sobie, tego, co same sobie wpoiłyśmy, tego, co otoczenie nam wpoiło, tego, co narosło i nawarstwiło się na was, na nas wszystkich, to przykrywa tą miłość do siebie. Niektórzy mówią, że to takie górnolotne, miłość do siebie. To jest coś bardzo prostego. To tak naprawdę jest takie ukochanie siebie, takie odkurzenie tych wszystkich naleciałości, które naszły na nas, które przykleiły się, przyłatały, różne łatki, które sobie dajemy. Nie umiem tego, nie umiem tamtego, jestem taka czy inna, bo słyszałyśmy to w dzieciństwie, w przedszkolu, w szkole, w domu. Czasem to są tak naprawdę banalne sytuacje, które wydarzają się nam jako dzieciom, które wydarzyły się tobie, bądź mi, bądź komukolwiek innemu, które dorosłej osobie wydają się błahe, a dziecko tak mocno bierze to do siebie, tak mocno przykleja sobie pewną łatkę, że żyje z nią. I takich łatek, takich określeń, takich różnego rodzaju, nazwijmy to kompleksów, zbieramy przez całe życie dużo i one pokrywają taką warstwą, powiedzmy, kurzu, tą naszą miłość do siebie. Bo czym jest ta miłość do siebie? To jest troska o siebie, to jest utulenie samej siebie, to jest zadbanie o swój komfort, o swoją energię, o swój czas, o swoje zdrowie. To też jest bardzo ważne. O takie zdrowie fiz- zarówno fizyczne, poćwiczenie, jak i to psychiczne, to mentalne i to duchowe, o, o zdrowie w każdym aspekcie, o to, żebyśmy miały lepszą samoocenę, o to, żeby wartość, taka, takie poczucie własnej wartości było wyższe, o to, żebyśmy potrafiły postawić granice i nie być złym człowiekiem czy po prostu egoistą, tylko w zdrowy sposób, z miłością, z szacunkiem i z zaakceptowaniem swoich granic stawiały granice innym ludziom. Mówiły nie, wynajdowały czas dla siebie i nie na siłę, na duś, tylko naprawdę, żebyśmy miały ten czas dla siebie. Naprawdę, żebyśmy nie biczowały się, żebyśmy się nie oskarżały o wszystko. Jak coś się źle, źle wydarzy, czy popełnisz błąd, czy czegoś nie, zapomniałaś, nie dopilnowałaś, to, to chodzi o to, żebyś wtedy nie mówiła sobie, że jestem taka czy inna, czy na głos, czy w głowie, tylko ukochała się, utuliła i przypomniała sobie, że jesteś tylko człowiekiem. I to jest jeden z aspektów miłości do siebie. Nie zganić się, nie oskarżyć o nic, tylko dobra, okej, zdarzyło się, jestem tylko człowiekiem, może byłam zmęczona, może coś się wydarzyło. I nie to, że chodzi o to, żebyś się tłumaczyła, wybielała. Tylko okej, to się stało, to się już nie odstanie, co ja mogę teraz z tym zrobić? I to nie świadczy o tym, że jestem beznadziejna, albo nie wiem, nie potrafię zarządzać sobą, albo czasem, albo jestem nieodpowiedzialna. Nie, po prostu mi się to zdarzyło. Może sobie nie zapisałam, może zagoniłam, może zaczęłam to robić, coś mnie odciągnęło i poszłam dalej. Nie, po prostu zaakceptować, że tak się zdarzyło, zanotować to sobie i w, po prostu w momencie, kiedy jest możliwość zrobić tą rzecz, nadrobić to, nadgonić, bądź zrobić coś innego, co zrekompensuje nam tę stratę, którą w jakiś sposób można, może poniosłyśmy, kiedy nie zrobiliśmy poprzednim razem czegoś. Ta miłość do siebie też się objawia w tym, że lepiej się odżywiasz, ćwiczysz, czy nie wiem, medytujesz, czy uprawiasz jogę, no bo nie każdy z nas może na przykład ćwiczyć. Jedna jeździ na rowerze, druga jeździ na siłownię, a trzecia bierze aplikację i robi trzy pięć minutek jakichś drobnych ćwiczeń na podłodze, a czwarta to tylko w ogóle gumę do rozciągania weźmie tylko na nogi, bo przed górną partią nie może ćwiczyć, a czwarta jakiś stretching, a piąta jogę, a szósta może po prostu tylko weźmie słuchawki albo bez słuchawek i wyjdzie na krótki spacer. I to już jest szczyt jej możliwości, ale to jest zadbanie o siebie. Także wszystko to, co tak naprawdę sprowadza się do tego, żebyś uświadomiła sobie, że jesteś najważniejszą istotą na tej świecie dla samej siebie, to jest już miłość do siebie. To, że się nie oskarżasz, to, że się nie, nie przyklejasz sobie sama łatek, a nawet jak masz już te łatki poprzyklejane, to że po kolei jedna po drugiej je odklejasz, odkręcasz te przekonania, pracujesz nad tym poczuciem własnej wartości.
Bo wiesz dlaczego? Bo to się przekłada na wszystko. Bo to umacnia cię. Bo to pozwala ci lepiej zarabiać. Bo wtedy wiesz, że jesteś godna tego. Miał, jedna, jedna z was napisała mi takie pytanie, a jak to się ma do mojej pracy? A tak, że jeżeli się nie kochasz, jeżeli nie akceptujesz siebie takiej, jaką jesteś, to będziesz tkwiła dwadzieścia trzydzieści lat w tym samym miejscu, w tej samej pracy, która bardzo często wysysa z ciebie energię, która pochłania twój czas, a nie daje ci odpowiedniego wynagrodzenia, które pozwala ci później żyć normalnie. Bo pamiętajcie, dziewczyny, my nie pracujemy, my nie żyjemy po to, żeby pracować. My pracujemy po to, żeby żyć, żeby móc korzystać z tych środków, które zrobimy, żeby mieć czas na to jeszcze. Bo to nie sztuką jest pracować czternaście, szesnaście czy osiemnaście godzin albo z pracy do pracy gonić i nawet jak coś zarobicie, to wszystko wydać na rachunki, a to, co zostanie, no to co, ukisić w skarpecie, bo już nie masz co z tym zrobić, bo nie masz nawet siły ani czasu, żeby iść do kawiarni albo, do, albo kupić sobie książkę, albo pójść do teatru, albo pójść do kosmetyczki. Nie masz na to siły ani przestrzeni w sobie po prostu już, bo gonisz, bo siedzisz mnóstwo godzin w pracy. A z czego to wynika? Bardzo często właśnie z braku miłości do siebie. Powiesz mi, ale ja muszę dużo pracować, bo muszę zarobić na to i na tamto. Ale jeżeli zmienia się twoja mentalność, ukochujesz się, uświadamiasz sobie tą miłość do siebie, odkurzasz te wszystkie warstwy z siebie, zrzucasz tę, tą cebulę, odgrzebujesz tą wspaniałą siebie, to się okazuje, że możesz pracować osiem godzin i za dwa, trzy razy więcej. Dlaczego? Bo zaczynasz wierzyć w siebie, bo zaczynasz się doceniać, bo masz odwagę iść po podwyżkę, bo masz odwagę powiedzieć dość, takie warunki mi nie odpowiadają, masz odwagę zmienić pracę, masz odwagę czegoś nowego się nauczyć i nie boisz się, że nie podołasz, masz odwagę zmienić branżę, masz odwagę zwrócić się do kogoś po pomoc. Masz w sobie tą siłę. Dzięki temu, że się kochasz, dzięki temu, że się akceptujesz, dzięki temu, że dbasz o samą siebie, gromadzisz tą pozytywną energię w sobie, patrzysz w to lustro, mówisz sobie te wszystkie miłe rzeczy. Może afirmujesz, może, może gdzieś się wizualizujesz. Każda z nas ma inną drogę do, do tego swojego celu i sukcesu, ale jeżeli zadbasz o siebie, o tą swoją siłę wewnętrzną, nad, tak zbudujesz się taką mocną, ten fundament będzie naprawdę stabilny i on się nie będzie kruszył, bo ktoś na ciebie krzywo spojrzał, To wtedy możesz przenosić góry. Bo nawet jak dzisiaj jesteś tu, gdzie jesteś, nie kochasz się, nie szanujesz samej siebie, nie dbasz o siebie, pracujesz w jakimś, nie wiem, sklepie na trzy zmiany. Nie ujmuję oczywiście nikomu, kto pracuje w sklepie, bo tutaj jest wybór i konieczność. Możesz wybrać pracę w sklepie, bo to lubisz, a możesz tam być, dlatego że uważasz, że tylko tyle potrafisz, że możesz pracować tylko za najniższą krajową, że musisz ciągnąć palety, że to, że tamto, że owo, że dziesiąte. Powiesz mi, a ja ciągnę palety i jestem szczęśliwa, bo może jesteś właścicielką tego sklepu. A może to jest twój, twoja droga, twój kamień na tej drodze, że ty dzisiaj pracujesz w sklepie, a jutro robisz coś innego, bo teraz tyle pieniędzy ci wystarczy, ale ty wiesz, że ty w tym czasie się uczysz na przykład, albo jesteś na początku swojej drogi. I jest okej tu, gdzie jesteś, wystarcza ci na życie i na wszystko i pracujesz tylko osiem godzin, masz czas przyjść do domu, odpocząć, pouczyć się czegoś, pozajmować się sama sobą. Drogi są różne, ale w momencie, kiedy zaczynasz tą drogę i kiedy robisz coś dla siebie, to dochodzisz do tego, czego naprawdę chcesz. Zwróć uwagę, jeżeli dbasz o siebie, jeżeli wiesz, ile jesteś warta, znasz swoją wartość, to umiesz sobie postawić swoje cele. Tyle chcę zarabiać, to chcę umieć, tam chcę pójść, tam chcę pojechać, to chcę sobie kupić. Tak widzę swoją przyszłość. I to naprawdę bardzo zależy od tego, czy się kochasz. Czy kochasz siebie, bo co znaczy kochać siebie? To znaczy być dla siebie dobrym, czułym, akceptującym. To jest wszystko to, co składa się w tobie na to, kim jesteś. Ja na przykład nie, nie mówię, że z dnia na dzień jestem lepszą wersją siebie. Ja jestem tą samą wersją, bo ja jestem taka, jaka jestem, tak jak każda z Was, jesteśmy idealne. Tylko pod warstwą tych, tego kurzu i tych łatek i tych wszystkich naleciałości ta nasza idealność się trochę przypruszyła. I każdego kolejnego dnia jestem po prostu bardziej świadoma tego, kim jestem, czego chcę w życiu, ile jestem warta. Więc ja dalej jestem sobą, tą idealną kobietą, która powolutku zdejmuje z siebie warstwy tej cebulki i odkrywa, otwiera kolejne drzwi, odkrywa kolejne rzeczy w sobie. Jest bardziej świadoma swoich potrzeb. Ja, ja wiem po sobie, gdzie zaczynałam i kim byłam i gdzie jestem dzisiaj. Ja nie mówię, że miałam złe życie. Byłam po prostu przykryta trochę czymś, co na tamten moment było okej dla mnie. Potem się zaczęłam, to moje życie się toczyło, ja się zmieniałam i zdejmowałam warstwy. Okej, czego ja dzisiaj chcę? Kim jest dzisiejsza Edyta? A kim chcę, żeby była dzisiejsza Edyta? Jutro. Jaki mam cel?
Czy zarabiam ok? Czy moja praca jest ok? Czy moja rodzina jest ok? Czy mój dom jest ok? Czy moje ubrania są ok dla mnie? Może dzisiaj są ok, ale czy Edyta, która jest jutro, to dalej będzie ok? I w pewnym momencie stwierdziłam, dobra, to Edyta jutra ubiera się troszkę inaczej. To Edyta jutra zarabia inne pieniądze. To Edyta jutra nie czeka, aż w pracy wybije piętnasta, bo jak się wyloguje czternasta pięćdziesiąt dziewięć, to mi system nie zaliczy całego dnia pracy. To Edyta jutra nie dojeżdża czterdzieści pięć minut do pracy, bo nie ma na to najmniejszej ochoty. Bo nie jestem osobą, która potrafi... Znaczy, kiedyś czytałam w autobusach. Wyciągałam z tych czterdziestu pięciu minut jakiś plus. W pewnym momencie, yy, wiecie jak to jest, tłok, korek, trzeba zwolnić miejsce, ja nie umiem czytać książki stojąc, no to audiobook. Ale w pewnym momencie zatrzymałam się i zapytałam się siebie, okej, to jest w porządku na ten moment mojego życia, ale czy ja tak chcę? Czy ja chcę, żeby moje córki były na świetlicy? Czy ja chcę, żeby zamawiać jedzenie? Czy ja chcę gonić do domu i robić ten obiad na biegu? Nie, nie chcę tego. Absolutnie tego nie chcę. Edyta jutra tego nie chce. Więc co? Przeszłam na zdalne, zmieniłam pracę, przebranżowiłam się, bo taka chciałam być. To była moja wizja mnie. I to też jest, z każdą z Was tak może być. To może dotyczyć już każdego aspektu w Waszym życiu. To, ale wiecie, o co mi chodzi. Że to, że ja to wiem, to dlatego, że się zatrzymuję, że się zastanawiam, gdzie dzisiaj jestem. Ja słucham samej siebie. Ja się zastanawiam, czy jutro chcę być w tym samym miejscu. Jutro, za miesiąc, za dwa, za pięć, za pół roku, bo to czasami są procesy, to czasami nie da się zmienić z dnia na dzień. Ale ważne jest, żebym pamiętała o sobie, żebym się zatrzymywała, żebym pytała samą siebie, gdzie dzisiaj jestem, gdzie chcę być jutro. Prosty przykład dzisiaj. Umówiona byłam z, z koleżanką na kawę dzisiaj, ale wstałam rano i czułam się kiepsko po prostu. Kiepsko spałam, kiepska noc. Moja wina, przesiedziałam, posiedziałam wczoraj wieczorem w internecie sobie trochę. No, melatonina się zaburzyła, słabo spałam. Byłam dzisiaj nieprzytomna i co zrobiłam? Zatrzymałam się. Okej, Edyta, idziemy spotkać się, idziemy, idziesz na kawę? Czy dzisiaj robisz sobie chill? Od razu moje plecy powiedziały mi, nie, dzisiaj odpoczywamy. Dzisiaj zostaję w domu, dzisiaj dbam o siebie, dzisiaj się regeneruję. Dałam sobie ten czas, dałam sobie tą uwagę, bo ja za każdym razem pytam samej siebie, jeżeli mam jakiś dylemat, bo nasze ciało nam powie i nasza psychika nam powie i sytuacja nam powie, nawet wasza skóra wam powie, że coś jest nie halo. Tylko zatrzymaj się i zapytaj się samej siebie.
Owszem, czasami jest tak, że no, sytuacja nas zmusza do tego, że wiem, że to tak i tak, ale w danym momencie się nie mogę zatrzymać, bo coś się w pracy dzieje, bo coś idę, ale ja już wiem, że ja to muszę sobie, dzisiaj muszę na przykład coś zrobić, co nie mogę zatrzymać się, nie mogę czegoś nie zrobić, ale jutro na bank mam czas dla siebie. I nie ma to znaczenia, czy coś będzie jutro działo albo dzisiaj wieczorem. To, co teraz nie nadrobiłam, muszę sobie to odbić, że tak powiem. Bo jeżeli sobie nie dasz tego, nie posłuchasz samej siebie, to w pewnym momencie zatrzymasz się na stałe. Ja na przykład wiem, że gdybym dzisiaj nie została w domu, to jutro miałabym problem z podniesieniem się z łóżka. Nie dlatego, że nie ćwiczę, czy, czy nie wiem, nie dbam o siebie. Tylko dzisiaj moje plecy powiedziały mi, że ostatnio trochę dłużej posiedziałam przed laptopem, trochę dłużej musiałam porobić różne rzeczy, no bo tego wymagał jeszcze ode mnie projekt, na którym jestem w dalszym ciągu. Więc ja musiałam dzisiaj posłuchać mojego ciała. Musiałam dać mu przestrzeń, żeby odpoczął, odpoczęło to moje ciało, żeby jutro ono było w świetnej formie. I ja mogę spokojnie, wiem, że jutro przygotuję sobie grafiki, w piątek mam live'a u znajomej na grupie i ja będę na tego live'a gotowa. Dlaczego? Dlatego, że ja parę ładnych lat temu nauczyłam się o siebie dbać, nauczyłam się siebie kochać, doceniać i szanować. Bo zobaczcie teraz, ja mam dwoje dzieci. Jeżeli ja bym dzisiaj nie posłuchała swojego ciała, swoich potrzeb, co ja bym jutro mogła zaoferować swoim dziewczynom? Pewnie nic konstruktywnego i nic pożytecznego, bo bolałoby mnie już pewnie tak bardzo, że musiałoby się ogarnąć same. Czy to jest fajne? Czasami potrzebne, ale jeżeli ja dzisiaj wiem, że mogę sobie dać czas, to jutro będę w stanie zająć się swoimi dziewczynkami. To samo dotyczy wszystkiego w naszym życiu. I tak samo postąpiłam ze swoją pracą. Przyszedł taki moment, że nie. Jest czternasta pięćdziesiąt dziewięć, właśnie wiem, że mi za chwilkę ucieknie autobus, ale ja tu muszę tkwić jeszcze tą minutę, bo coś się zwiesiło w systemie. Jeżeli nie pokaże mi na ekranie, twój nominalny czas pracy minął, a ja się wyloguję przed tym komunikatem, to nie zaliczy mi całego dnia pracy. Myślałam, o nie. Nie mam ochoty tak żyć, bo ja czasem potrzebuję wyjść piętnaście minut wcześniej z pracy, bo mam coś do załatwienia. Więc co zrobiłam? Usiadłam, wzięłam kartkę i długopis. Wiedziałam, na początek wiedziałam, czego nie chcę w swoim życiu, odnośnie w kwestii zawodowej. Wypisałam sobie, czego nie chcę, odbiłam na drugą stronę, ok, czyli tego nie chcę, to znaczy, że to chcę, tego nie chcę, to znaczy, że to chcę, tego nie chcę, to znaczy, że to chcę. To ma taki, taki, taki wariant. To ma taki, taki wariant. Ok, mam listę rzeczy, które chcę, żeby moja praca mi zaoferowała. Mogę je zrealizować tak, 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 tak. Cyk.
To jest już dłuższy proces, to możemy o tym porozmawiać. Natomiast wzięłam tą listę rzeczy, które miałam do odhaczenia w kwestii zawodowej, czyli godziny pracy, czyli elastyczność pracy, czyli odpowiednia pensja, czyli nienormowany czas pracy, czyli to, że zaczynam w określonym przedziale pracę, to, że kończę ją o określonej godzinie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pozbierałam wszystkie te swoje punkty i zabrałam się do działania. Mówiłam o tym w początkowych przewodnikach, ale jeżeli będzie Was interesował ten temat, możemy do tego jeszcze wrócić. Jak dokładnie i konkretnie to zrobiłam. Mówiłam Wam, ja jestem pedagogiem z wykształcenia. Mam background psychologiczny, terapeutyczny, psychoterapeutyczny. Natomiast w tej chwili jestem w I T. Bo sumarycznie ze wszystkich tych punktów i jakiejś tam drogi, którą przeszłam, to mi wyszło z tego. To mnie interesowało, to spełniało wszystkie punkty na checkliście. To mi daje satysfakcję na ten moment mojego życia. I Wy też tak możecie. Z pracy zawodową możecie zmieniać co trzy cztery lata. Przebranżawiać też się możecie kilka razy w życiu. Statystyczny człowiek, rozwinięty, świadomy siebie, przebranżawia się trzy cztery razy w, w ciągu całego życia. To jest oczywiście jakaś tam statystyka. I ja mam już trzy przebranżowienia za sobą. Z każdego jestem zadowolona i to był, każdy z nich to był etap w moim życiu. Ale zobaczcie, gdybym ja była małą, zanukaną dziewczynką, nie kochającą siebie, nie szanującą siebie, nie w ogóle, wiecie, taką w kącie gdzieś tam płaczącą, w życiu nie w ciągu czter-, pięciu miesięcy nie potrojałabym swoich dochodów, nie zmieniałabym kompletnie branży, nie miałabym do tego odwagi, nie miałabym tej siły przebicia i nie byłabym w stanie systematycznie nad tym pracować. Gdybym dalej była tą e, dziewczynką w szafie, nie mówiłabym dzisiaj do Was, bo dalej bym e, skubała skórki na rękach i zastanawiała się w ogóle, że może to jednak ta najniższa krajowa to mi wystarczy, że może ja nie potrzebuję nic więcej. Możesz nie potrzebować, jeżeli taka jest twoja decyzja, ale to musi być twoja świadoma decyzja. Bo każdy z nas podejmuje własne decyzje, każda z nas chce czegoś innego. Jednej wystarczy najniższa krajowa, jednopokojowe mieszkanie, kuchnia, bo ona ma jakiś inny cel. Drugiej wystarczy pokój z kuchnią, ale super praca, bo ona chce podróżować, więc baza wypadowa jednopokojowa jej wystarczy. Trzecia w ogóle chce domu z ogrodem, psa, trójki dzieci, męża i w ogóle, ale chce na przykład pracować tylko zdalnie, albo chce w ogóle nie pracować, chce, żeby to mąż ją utrzymywał. Każda z nas ma inne priorytety. Ale żeby móc sięgnąć po to wszystko, żeby móc się realizować, żeby móc powiedzieć, ja jestem tego godna, ja na to zasługuję, zasługuję na wszystko, co najlepsze, To wiesz, co musisz zrobić. Musisz zaakceptować samą siebie, taką jaka jesteś. To, co chcesz odkurzyć, to, co chcesz obrać z tej cebulki, to obrać. To, co chcesz osiągnąć, to sobie wypunktować. Czyli co musisz zrobić? Zatrzymać się i zająć się sama sobą. I nie mów, że masz dzieci, że masz dom, że masz etat, że masz coś. Jak ja zaczynałam, to wierz mi, że byłam, podejrzewam, że w jeszcze gorszym punkcie niż ty. Tak samo miałam etat i to nawet trzy. Tak samo miałam dzieci. Miałam kiepską pensję. Nawet łącząc te wszystkie dochody. Moje poczucie własnej wartości było gdzieś pod podłogą i mnóstwo innych rzeczy. To nie jest tak, że się taka urodziłam. Dużo z nas się takich nie urodziło. Ale można się zatrzymać i powiedzieć stop, ja chcę coś z tym zrobić. Wydaje mi się, że najtrudniejsza jest decyzja w tym wszystkim. Bo świadoma decyzja dopiero pozwala ci, żeby tak to, co jest uświadomione, dopiero jest do zrealizowania. Czyli uświadamiam sobie, że okej, zarabiam mniej niż bym chciała, co to dla mnie znaczy? Mam mieszkanie nie takie, jakbym chciała, co to dla mnie znaczy? Nie wiem, jestem w toksycznej relacji, co to dla mnie znaczy? Nie wiem, nie mam pracy, co to dla mnie znaczy? Yy, nie mam czasu dla siebie, co to dla mnie znaczy? Jem byle jak, co to dla mnie znaczy? I za każdym razem, kiedy stwierdzasz, że coś ci nie pasuje, to powiedz to sobie głośno, że to ci nie pasuje i zacznij działać. Bo tylko od ciebie zależy, co ty z tym zrobisz. Ja ci mogę pomóc. Może ci pomóc psycholog, może ci coach pomóc, może ci pomóc psychoterapeuta, może przyjaciółka coś ci podpowie. Ale to ty jesteś tym wspaniałą, to ty jesteś tą wspaniałą, cudowną, idealną kobietą, niesamowitą istotą, która ma moc sprawczą, która ma samostanowienie i ma wolność. Masz to już w sobie, trzeba to tylko odkopać. I to może być taka praca, trzy łopatki i już. Może będziesz potrzebowała łopaty do śniegu. Ale to się da zrobić. To się wszystko da zrobić. Tylko ty usiądź, zastanów się, czego nie chcesz w swoim życiu, odbij na drugą stronę, napisz, czego chcesz w to miejsce w swoim życiu i zacznij działać. Jak masz wątpliwości, odezwij się do mnie, albo cię pokieruję do któregoś z przewodników, albo sama od razu od ręki ci odpowiem, czy to na priv, czy w komentarzu, czy na maila, jak kto lubi, jak kto woli. Jest, są wszystkie w bio, tam macie wszystkie, jest jeden duży link, do którego wejdziecie, tam są Podlinki, że tak powiem. Tam jest, są e-booki, tam jest i mail do mnie. No wszystko, wszystko, co Ci jest potrzebne, żeby się skontaktować ze mną, będziemy to poczerpać już z tej wiedzy, którą tam powrzucałam. Od tego są też przewodniki, od tego wszystko to, co wrzucam na grupę. I możesz też post napisać, bo może ktoś będzie... Masz, możesz anonimowo, o, możesz anonimowo też post napisać. I jak napiszecie ten post, to i ja się wypowiem, i wypowiedzą się dziewczyny z grupy, bądź panowie, którzy też tu są. I ktoś się czegoś też nauczy na twoim przykładzie, ty dostaniesz odpowiedź. Możesz też się do mnie odezwać, jeżeli już czujesz, że jesteś gotowa na większą pracę, na głębszą pracę, na dogłębną pracę przez dłuższy czas. Możesz się ze mną umówić na konsultację, na sesje konsultacyjne, albo jednorazową sesję, albo cały mentoring trzydziestodniowy. Ale to już zależy od ciebie, jak chcesz pracować, czy jesteś gotowa na to. Natomiast nie zostawiaj tego tak, nawet jeżeli masz pracować na razie sama z materiałami darmowymi, które są na grupie. Proszę, zacznij to robić. Zacznij to robić dla siebie, dla swojej przyszłości, wbrew pozorom, jeżeli masz to dla swoich córek, dla swoich synów, dla swoich dzieciaków, dla swojej rodziny, dla swoich bliskich. Bo to, jak ty się zmieniasz, to jak ty ewoluujesz, to jak ty odkurzasz się, obierasz z tej cebuli, tak się zmienia świat wokół ciebie. I co by ci ktoś nie wmówił, od siebie zaczynasz zmianę i ta zmiana jest naprawdę realna. Ty zmieniasz siebie, ty pracujesz ze sobą i zmienia się cały twój świat. I mówię ci to naprawdę z doświadczenia swojego, swoich klientek i wielu osób, z którymi współpracuję na co dzień i zawodowo, i prywatnie. Od ciebie zaczyna się zmiana i na tobie ta zmiana się kończy. Dlaczego? Zobacz, ty się zmieniasz, zmienia się świat, świat się zmienia i wpływa na ciebie, na twój uśmiech, na twoje szczęście, na twoją przyszłość. Także dziewczyno, do dzieła i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.